Słuchajcie, stało się, udało się w końcu. Dojechałem do ostatniej lokalizacji spośród kilkudziesięciu, które odwiedziłem w Szkocji w ciągu ostatniego roku, bo tak naprawdę materiały na ten film zbierałem chyba ponad rok, nawet chyba w styczniu 2023 rozpocząłem, albo nawet wcześniej. W każdym razie udało się. Wybrałem sobie to miejsce tak daleko od domu, 6 godzin autobusem, tylko po to i dlatego, że stwierdziłem, że lokalizacja jest fantastyczna, dlatego że od wybrzeża w miejscowości Campbeltown wiedzie aleja pod górę do tego właśnie kościoła, który także jest na sprzedaż. Jak to pomyślicie, na sprzedaż? Kościół na sprzedaż? Kto normalny sprzedaje kościół? Przecież kościołu nie można sprzedać. No i właśnie tutaj docieramy do tematu naszego filmu. Dlaczego w Szkocji w ciągu ostatnich 10-12 lat sprzedano ponad 2000 kościołów rzymskokatolickich? Zapraszam na film, będzie się działo, dowiecie się bardzo dużo ciekawych rzeczy. Zostańcie ze mną do One są masowo kościoły rzymskokatolickie i nie tylko, ale głównie jednak mimo wszystko rzymskokatolickie. Trzeba dowiedzieć się, w jaki sposób to się dzieje. I tutaj sytuacja jest dosyć klarowna. Nikt niczego nie ukrywa, wszystko jest transparentne. Jest instytucja, organizacja nazywająca się General Trustees, która zarządza majątkiem kościoła. I to nie są tylko kościoły, to są też hale, to są też mieszkania, budynki, jakieś tam ziemie, bo kościół też posiadał oczywiście swoje ziemie. No i w momencie, kiedy kościół stwierdza, ta parafia stwierdza, że ten kościół musi zostać sprzedany, jest normalne ogłoszenie na internecie, wejdziecie sobie na stronkę, która będzie w opisie i możecie sobie popatrzeć na wypadek, gdybyście stwierdzili, że coś mi tu nie pasuje, koleś chyba ściemnia, no to możecie zobaczyć sobie cenę tego kościoła 99 995 funtów. Tak, po prostu. Miasto Aberdeen, trzecie największe miasto w Szkocji, 270 tysięcy ludzi, taka jest populacja. Do wczesnych lat 90. była uznawana za miasto, w którym jest najwięcej kościołów. Jest po prostu jakby konkurs kościołów. Kto będzie miał więcej kościołów, Aberdeen był na pierwszym miejscu. 130 kościołów tylko rzymskokatolickich i protestanckich w tym 270-tysięcznym mieście. To przyznajcie sami, że to naprawdę dużo. W ciągu ostatnich 12 lat sprzedano połowę. 60 ponad kościołów zostało sprzedanych. Osobnym pytaniem jest, dlaczego ludzie przestali chodzić do kościoła? W szczególności katolicy, chrześcijanie, protestanci. Wszystkie te odłamy chrześcijaństwa miały wspólną ścieżkę do pewnego momentu. No cóż, na to pytanie każdy może sobie odpowiedzieć sam. Nie chcę nikomu nic sugerować. Moje zdanie jest takie, że Kościół oczywiście przyczynił się do tego, przynajmniej w Polsce, ale tutaj też mamy XXI wiek, ludzie więcej wiedzą, więcej czytają, nie mają czasu, nie oszukujmy się, nie mają czasu na to, żeby myśleć o wierze, o Bogu, o czymkolwiek można myśleć, w sferze duchownej. No i oczywiście ostatnie wydarzenia związane z pedofilią, z aferami w Kościele katolickim zapewne miały też duży na to wpływ. Ten kościół ma ponad 200 lat, 240 lat. Został wystawiony na sprzedaż, jak widać, tabliczka pokazuje to wspaniale. Cena wywoławcza 100 tysięcy funtów bez 5 funtów, proszę Państwa, 99 995 funtów. Dla porównania, żeby kupić mieszkania dwupokojowe gdzieś w okolicach Edynburga, trzeba zapłacić przynajmniej 140 tysięcy funtów. W 1982 roku do kościoła The Church of Scotland, do szkockiego kościoła należało prawie milion ludzi, 920 tysięcy ludzi. W tamtym roku, nie wiem, czy to był jakiś spis, czy po prostu dane, które kościół podał, episkopat, liczba ta wynosiła 270 tysięcy. To jest spadek o 70% w ciągu 40 lat. Średnia wieku takiego wiernego to 62 lata, a z tej liczby 270 tysięcy tylko 60 tysięcy chodzi do kościoła osobiście. Przyznajcie sami, że jak na 6 prawie milionowy kraj 60 tysięcy, no to sami możecie policzyć, ile to jest procent. W 1982 roku, kiedy ostatni raz robiono takie pomiary, do święceń przystąpiło 273 mężczyzn. W 2021 roku było ich 12, natomiast w zeszłym roku, 2022, kiedy dokonywano tego spisu ludności, okazało się, że tylko dwóch nowych duchownych dołączyło do Kościoła rzymskokatolickiego w Szkocji. Niektóre kościoły są przekazywane dla instytucji państwowych. Na przykład Urząd Miasta kupuje taki kościół i przekształca go w mieszkania. Na dowód załączam film.
Można kupić kościół, tak jak zresztą widzieliście. Aby go kupić, wystarczy spełnić jedno podstawowe kryterium. Trzeba mieć pieniądze. Nie trzeba kombinować, nie trzeba mieć znajomości wśród polityków, nie trzeba mieć znajomości wśród duchownych. Po prostu jest otwarty, jawny przetarg. Co oferta wyższa wygrywa. Przez te naście lat ja widziałem jeden raz, tylko raz się zdarzyło, kiedy widziałem nowo zbudowany kościół, albo on nawet chyba był jeszcze w trakcie budowy. Gdzieś tam na totalnej północy. I podejrzewam, że ten kościół był budowany nie jako następny, tylko dlatego, że ten poprzedni się już po prostu zawalił. A tak nie widzieliśmy tutaj, ani ja, ani moi znajomi, żeby nigdy, żeby ktokolwiek gdzieś w mieście budował kościół.